Któregoś dnia pojawiła się u mnie w studio przepiękna dziewczyna, ale nie jakaś aktorka, celebrytka, tylko zwykła, normalna dziewczyna, która była tak kobieca, że mnie po prostu odwaliło mnie. Jak wychodziła ze studia, dotknęła mi twarzy i powiedziała: piękne, smutne, ale szczere oczy masz. Cześć. Boże, mnie zamurowało po prostu to, jak gdyby to było takie zaiskrzenie. Oj, co ja nie wyprawiałem, żeby się z nią spotkać. No, umówiłem się z nią ze dwa razy na kawę. Słuchajcie, i ta dziewczyna mnie odrzuciła ze względu na moje ćpanie. I tak się dzieje ze wszystkim. Z pracą, jak się ćpa, z pasją, którą się wykonuje i się ćpa, z układami koleżeńskimi. <clears throat> Człowiek staje się roszczeniowy, nic się nie udaje. Jak taką energię wysyłasz, to taka wraca. To jeden z najmocniejszych argumentów, jakie zapamiętałem i który mi utkwił w pamięci, ta sytuacja z tą dziewczyną, który pomógł mi w walce o moją trzeźwość. Pamiętajcie, nawet jak jesteście w najgorszej dupie, to nie jesteście jeszcze przegrani. Zawsze jest ktoś, kto wam poda łapę. Zwracam się teraz z prośbą do wszystkich, którzy mnie oglądacie, jesteście trzeźwi, a byliście kiedyś w uzależnieniu. Odzywajcie się do mnie na stronę ROCKMAN ZA KÓŁKIEM. Opowiem waszą historię, zaproszę was do programu i zmotywujmy jeszcze wielu ludzi. To jest zajebiste. Na razie.